Barbie, ja się do tego nie nadaję. Nie chcę już nigdy więcej wspominać o tej szkole. Nie, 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 to nie ma sensu. Skipper, ale dopiero mamy wrzesień. Przed tobą jeszcze cały rok. O nie, a myślałam, że jak powiem, że się do tego nie nadaję, to dasz mi spokój. Za to ja się nie mogę doczekać szkoły, a już najbardziej plastyki. Mam nadzieję, że jak się obrócę, to nie zobaczę ciebie w moim fartuchu i z moimi farbami. Liczę do trzech. Raz, dwa. O, o. Uciekaj, kto może! I trzy. Chelsea? Chelsea? Ktoś widział Chelsea? Och, znowu mi uciekła. Ale widzę, że moje farby zostały ruszone. Chelsea, wiem, że to ty. Niech ja cię tylko znajdę. Chelsea, na pewno ukrywasz się gdzieś w domu. I zapewne w mojej szafie. O nie, szybko, zmiana kryjówki. A mówią, że ja jestem dziwna. No nie, Chelsea, przestań uciekać. Tym bardziej, że zaraz to i ja się potknę o uciekającą Chelsea. Ona jest szybsza niż światło. Niestety jeszcze szybszy okazał się płyn do prania, który się skończył. Naprawdę szybko, Barbie, miałaś kupić nowy. No już nie marudź, sam możesz pójść do sklepu i sobie kupić. Może jednak zajmijmy się moimi lekcjami. Płyn do prania jest chyba mniej ważny. No dobra, w takim razie Barbie, no chodź tu i mi pomóż. Przypomnę ci, jak nie będziesz mogła znaleźć czystej sukienki na randkę. Co? Randka? Gdzie? Gdzie randka? <laughs> Ken, to wcale nie było śmieszne. A randki to bardzo poważna sprawa. Nie można z tego żartować. Nie znasz się.
Oho, chyba komuś telefon dzwoni. Piotrek dzwoni. Skipper, to twój telefon. O nie, czy ja pozwoliłam wam grzebać w moim telefonie? Zabraniam nawet na niego spoglądać. Piotrek, szybko, szybko, żebym tylko zdążyła odebrać. Halo? Pip, pip, pip. No nie, no, nie zdążyłam. Wszystko przez to głupie pranie. Teraz telefon tu odkładam tak, żebym przynajmniej łatwo mogła do niego sięgnąć i zdążyć. Skipper, a czy ty przypadkiem nie miałaś chłopaka o imieniu wcale nie Piotrek, ale Wiktor? No właśnie, Barbie ma rację. Zdążyłem go nawet poznać. I teraz co? Chcesz mi powiedzieć, że masz nowego chłopaka? No nie. No ja w to też nie wierzę. Nie zadążam już za tym. No przestańcie, Wiktor to stare dzieje. Już wszystko jest nieaktualne. Teraz spotykam się z Piotrkiem. Piszę jeszcze z Radkiem. A ostatnio zaczął do mnie pisać nawet Sebastian. On jest taki przystojny. Ja już chyba przestanę pytać. Naprawdę nie mogę policzyć tych wszystkich chłopaków. Zaczynam się kręcić w głowie. Ciekawe, czy Barbie już sobie poszła. Bardzo chciałabym zacząć malować, ale przy niej nie mogę. Zabierze mnie farby i tyle z tego będzie. A mam wenę. O, tylko muszę jakoś wejść do salonu, żeby mnie nikt nie usłyszał. Cii, jakby co, mnie tutaj nie ma. Oho, chyba kogoś słyszałam. Mam cię, Chelsea! Oj, ty niedobra. <laughs> Ale jesteś artystka, nawet się uwiesiłaś na moim <laughs> fartuszku. Mocy, ja chcę tylko malować, nic więcej. Nie uszkodzę ci farb, możesz być spokojna. No i właśnie to chciałam ci powiedzieć, że możesz malować. Zdecydowałam, że ci pozwolę. Prawda? Naprawdę, Chelsea. A teraz zmykaj, zanim się rozmyślę. Uhu, zaczynamy malowanie. Ojej, tylko chyba straciłam wenę. Muszę jej poszukać. <laughs> Czy ja dobrze słyszałam? Poszukać wenę? Czy coś mnie tutaj ominęło? Barbie, prosiłaś mnie o wymyślenie obiadu. Właśnie wpadłam na genialny pomysł. O, no to pięknie, słucham ciebie. Wreszcie będę mogła czasami sobie odpocząć, a nie tylko zajmowanie się domem, praca, praca, spanie, zajmowanie się domem i tak w kółko. No widzisz, od czego masz nas? A wymyśliłam, że zrobimy tam, tam, pizzę.
No i to mi się podoba. Tylko pamiętajcie zrobić moją ulubioną, bo ja innej nie zjem. Pizza? Tyle kalorii? No nie no, to chyba będę musiała zjeść, och, sam ser. Albo, o nie, może nawet tylko oliwki. Na więcej nie starczy. Skipper, wiem, mam pomysł. A może zaprosisz swojego Wiktora? To nie, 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 to znaczy, jak on miał na imię? Może zaprosisz Sebastiana na obiad do nas? Myślę, że pizza powinna się mu spodobać. Ale ja o Sebastianie nie mówiłam, Barbie. Ja tylko, wiesz, z nim piszę. No masz ci los. Nie pamiętam, kto do ciebie dzwonił. Poczekaj. Jak nie Sebastian, o kim ty mówiłaś? Wiem. Możesz zaprosić Radka na obiad. Co ty na to? <laughs> Pudło, o Radka też mi nie chodziło. To zupełnie inny chłopak. No, zgaduj dalej. A wy, pamiętacie? Napiszcie w komentarzach imię chłopaka, który do mnie dzwonił. Jego bym bardzo chciała zaprosić, ale ciekawa jestem, czy Barbie sobie przypomni. Ale ty, Barbie, jesteś zapominalska. To nawet ja wiem, że teraz Skipper kręci <laughs> ze śmiesznym chłopakiem, z Waldkiem. <laughs> Zawsze śmieszyło mnie to imię, ale jest nawet przystojny. Przecież o żadnym Waldku ona nie wspominała. Ups. <laughs> Zapomniałam jeszcze o Waldku. To o Waldka też ci nie chodziło? To z kim ty teraz kręcisz? No nie, jak już ja nie zadążam, to kto ma zadążać? Pewnie nawet ty już nie wiesz, z kim jesteś. <laughs> Wiem, przypomniałam sobie Piotrek. Przecież widziałam jego imię na telefonie. Zupełnie zapomniałam. Oho, o wilku mowa. Halo? Tak. <laughs> Ale jesteś zabawny. No słuchaj, w takim razie... No, <laughs> tak, dokładnie. Słuchaj, to w takim razie przyjdź do mnie na obiad, zapraszam ciebie na pizzę. Przyjdziesz? Świetnie, to do 16:00, do zobaczenia. Świetnie, wreszcie przynajmniej poznam któregoś z twoich chłopaków. Chociaż jednego będę znała. <laughs> No dobra, w takim razie zabieramy się za pizzę.
A oto nasz zestaw do pizzy prosto od Play-Doh. Zobaczcie, ile ciekawych rzeczy można tutaj zrobić, ile dodatków do pizzy. Wyglądają tak, że już chcę je zjeść. I widzę, że będzie też nóż specjalny do krojenia. 16 tuż, tuż. Musimy się spieszyć, żeby zdążyć. Przecież mój kolega nie może czekać. Piotrek zazwyczaj jest bardzo głodny i musimy zrobić dużo pizzy. On bardzo dużo je. <laughs> Mam wrażenie, że czasem nawet je za dwoje. Szkoda, że nie jest w ciąży. <laughs> A tak oto prezentuje się nasz cały zestaw, czyli mnóstwo dodatków, dzięki którym możemy zrobić najpyszniejszą pizzę. Dodatkowo aż 5 ciastolin Play-Doh, czyli mnóstwo super zabawy. Słuchajcie, nie mogę się doczekać, ciekawa jestem, jaka pizza nam dzisiaj wyjdzie. Wielka patelnia z dodatkami, oczywiście wałek, nóż, który już właśnie widzicie, widelec oraz, tak jak mówiłam, specjalny nóż do krojenia pizzy. A ponadto dwa talerzyki zielone w różnych odcieniach. Szczerze mówiąc, podoba mi się ten mniejszy. Jest fajny, półprzeźroczysty i bardziej w takim kolorze morskim. A jeżeli całej pizzy nie będziemy mogli zmieścić do naszych brzuchów, to zawsze możemy wykorzystać nasz piękne, zobaczcie, nasze piękne opakowanie do pizzy i schować ją na później, albo na przykład komuś ją wysłać. Coś mi się wydaje, że z takiej paczki na pewno wszyscy by się ucieszyli. Jak lubicie pizzę i chcielibyście taką dostać od nas, to w takim razie piszcie na dole w komentarzach słowo pizza. Czy ktoś powiedział pizza? Och, chętnie zrobię sobie przerwę. Pizza jest moja ulubiona. Szybciutko zróbmy ją. Jak zjem, to na pewno wena mi wróci, bo na razie nie mogę jej znaleźć i wychodzą mi same brzydkie obrazki. Pod jednym z naszych talerzyków znalazłam, zobaczcie co, pełno różnych form do robienia dodatków do pizzy. W takim razie zanim zrobię brązową ciastoliną nasze ciasto, to zaczniemy od dodatków, które będą czekały na drugim talerzyku, żebyśmy je wykorzystali. Wzięłam przesłodką różową ciastolinę Play-Doh, właśnie ją otwieram i wystarczy, że wyjmę troszkę ze środka. I słuchajcie, zrobimy bardzo zabawne pieczarki. Nie będą jak zwykłe, bo będą miały zupełnie inny kolor. Wystarczy docisnąć, no i gotowe. Pierwszą już mamy, ale jedna to za mało. Do tak dużej pizzy będzie potrzeba naprawdę dużo naszych pieczarek. W takim razie zaczynamy.
Pieczarki już mamy, ale brakuje mi kolejnych dodatków, dlatego biorę się już za żółtą Play-Doh ciastolinę i będę robiła, zgadnijcie co? No, czy ktoś ma jakiś pomysł? Teraz trochę wygniotę naszej pięknej ciastoliny, która pięknie się mieni, a Wy napiszcie w komentarzu, co można zrobić z żółtej ciastoliny. Jeszcze macie kilka sekund. Ups, ale dałam tutaj popis naszym pieczarkom. W takim razie uwaga, ostatnia szansa. Tak, chyba wszyscy zgadli. Robię ser. <laughs> Zobaczcie, jak super i szybko wychodzi. I od razu ma dziury. Szczerze Wam powiem, że to jest mój ulubiony ser. Właśnie taki z dziurami. Zobaczcie, i dołączył do naszych dodatków. A oto nasze dodatki. Tylko że to wcale nie koniec. Robimy następne. Pozostała mi jeszcze biała ciastolina, której nie zawaham się użyć. Wystarczy, że ją znowu otworzę jak nasze poprzednie. Nabiorę trochę na palce i zrobię kolejne pyszności. Tym razem pokuszę się o pyszne warzywka. Myślę, że do każdej pizzy super pasują i dają ekstra smak. Bez nich pizza byłaby w sumie taka nie do końca smaczna. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. W takim razie odkładam na talerz i robię kolejne. Dodatków mamy cały talerz, czyli ser, pieczarki, warzywka, oliwki i nawet cebulę. Słuchajcie, nie mogę się doczekać, ale najpierw musimy zrobić samo ciasto, żeby można było dodawać dodatki do naszej pizzy. Dlatego odwracamy nasz talerz, który teraz będzie podstawą do naszej pizzy. Biorę się za brązową ciastolinę i zaraz będziemy mieć ciasto. Przyszedł czas, aby wygnieść nasze ciasto. W takim razie bierzemy je w ręce i musimy mocno je powciskać. Następnie musimy ją rozgnieść na wielkie koło i zobaczymy, czy zmieści się do naszego pięknego talerza.
Słuchajcie, no prawie idealnie. Wystarczy teraz tylko małe poprawki tutaj dokonać. I wow, już ciasto gotowe. No pięknie, aż sama mam ochotę na cudownie pachnącą pizzę, chrupiącą. Musi być chrupiąca. Na końcu trzeba będzie jeszcze ją upiec. O, świetnie, zobaczcie, tu już jest gotowe. W takim razie teraz tylko wystarczy zrobić dodatki. Zobaczcie, co mam w rękach. Specjalne urządzenie, które pomoże nam przyozdobić pizzę. Wkładamy do środka trochę białej ciastoliny. Może to być na przykład ser albo jakieś cudowne dodatki do pizzy. I wystarczy teraz wziąć ze sobą na przykład nóż i tylko docisnąć i kroić. Zobaczcie, pizza będzie dużo, dużo pyszniejsza. Sami zobaczcie, jak to się prosto robi, a naprawdę będzie pyszniutka. Jak dojdą te wszystkie nasze dodatki, to już w ogóle będzie czad. Dobra, ostatnia porcja i reszta to dodatki do naszej pizzy. Okej, zobaczcie, świetnie to wygląda. W takim razie biorę się za talerz, który jest tutaj obok, który przed chwilą tworzyliśmy. Kładziemy dodatki gdzie tylko chcemy, tak żeby na każdej części pizzy znalazło się coś pysznego, czyli właśnie nasz ser, pieczarki, warzywka. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. O, tutaj mamy oliwki, trochę nam się skryją w tym białym naszym sosie, ale myślę, że damy radę. Słuchajcie, jest to bardzo pyszna, przepyszna wręcz nasza piękna pizza. Już nie wiem, gdzie kłaść, słuchajcie, może byście mi troszkę pomogli. Możecie pisać w komentarzach, jak wy byście ją udekorowali. Ups, zaczyna mi już iść sama. Słuchajcie, chyba to do Was. W takim razie zastanawiam się, czy jeszcze coś tutaj brakuje. Jeśli dobrze zapamiętaliście, mamy również specjalną tackę do pizzy, która również z drugiej strony ma dużo dodatków. Ciekawa jestem, który z dodatków Wy byście wybrali jeszcze do pizzy, bo ja mam mały niedosyt. Ciekawa jestem, czy wpadniemy na to samo. Spójrzcie na nią i napiszcie w komentarzu, a ja zabieram się do pracy. Postanowiłam wziąć czerwoną ciastolinę. Otwieram, biorę ze środka trochę naszej ciastoliny, no i będę tworzyć właśnie jeden z kolejnych dodatków. Już wiecie co? Ja wybrałam papryczkę. Ciekawa jestem, czy ktoś wpadł na ten sam pomysł. Wystarczy znowu tylko docisnąć. No i gotowe. <laughs> Zobaczcie. Ups, urwała mi się końcóweczka, ale wydaje mi się, że nadal wygląda świetnie. Dlatego doda na pewno trochę ostrości do naszej pizzy.
Wystarczy ją położyć, wydaje mi się, że jedna w zupełności starczy na samym środku, żeby każdy, jak będzie ciąć, trochę jej dostał, bo ona naprawdę jest mega ostra. Pięknie! Z tego, co patrzę na mój zegarek, to jest idealnie 16. Skipper, a gdzie twój gość? Gdzie... Radek, Seba... Gdzie jest Piotr? Niestety, chyba dużo pizzy nam jednak zostanie. Piotr nie przyjdzie. Wyszedł z Kaśką do kina. Jak on mógł mi to zrobić? Serio? Och, bardzo nieładnie. Ale przynajmniej więcej pizzy dla nas. Może nawet starczy na kolację, nie będę musiała nic dzisiaj robić. Całe szczęście, mam ogromną ochotę na pizzę i nawet to, że Piotrek nie przyszedł, nie zepsuje mi humoru. A, pychotka. Widzisz, mówiłam, że pizza to będzie super pomysł. W takim razie my zasiadamy do stołu i będziemy zajadać się pizzą, a z wami się już żegnamy. Pamiętajcie, że możecie nas odwiedzać częściej, bo już za wami tęsknimy. Wystarczy, że zasubskrybujecie kanał i będziecie wiedzieć, kiedy jest kolejny odcinek, czyli kiedy widzimy się znowu. Jestem za! Uwielbiam się z wami spotykać. W takim razie na koniec wasze ulubione pytanie i zadanie. Uwaga, uwaga, ten kto uważnie oglądał, odpowie z łatwością. Zaczniemy od trudnego pytania. Jak miał na imię kolega Skipper, który miał przyjść do nas na pizzę? No, jestem ciekawa, kto pamięta jego imię. No i przypominam, jak ktoś, tak jak my, uwielbia pizzę, to napiszcie w komentarzu pizza. Jeżeli macie swoją ulubioną, to możecie również napisać, jaka to, z jakimi dodatkami lub jak się nazywa. <laughs> Wiem! Namaluję obraz ogromnej pizzy, takiej, którą jeszcze nikt nigdy nie zrobił. Przynajmniej takiej dużej. Chyba. Jestem ciekawa, jaka była największa na świecie. Jeśli się podobało, lajkujcie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Życzcie nam smacznego, no i do zobaczenia. Cześć, do zobaczenia!